To jest drugi film z testu spalania w trybie komfort. W pierwszym materiale był wynik po stu kilometrach. Dzisiaj sprawdzimy, jak to wygląda po pięciuset kilometrach. Jeżeli nie widziałeś pierwszego filmu z wynikiem po stu kilometrach, to warto do niego zajrzeć. Tam jest punkt odniesienia do tego, co pokażę teraz. Styl jazdy się nie zmienił. To nadal normalne użytkowanie auta, właściwie na tej samej trasie. Jedyna różnica jest taka, że zacząłem korzystać z E-SAVE, ale tylko na początku jazdy, do momentu naładowania baterii do pełna. Potem E-SAVE jest wyłączany. No i oczywiście zmienne warunki atmosferyczne. Po pięciuset kilometrach w trybie komfort średnie spalanie wynosi pięć przecinek cztery litra na sto kilometrów. Warto zaznaczyć jedną ważną rzecz. Między testem po stu kilometrach a pięciuset kilometrach znacząco spadła temperatura. Przy pierwszym pomiarze było około osiem stopni na plusie, a w trakcie kolejnych kilometrów średnia temperatura spadła do około minus dwa, minus trzy. W związku z tym korzystałem z podgrzewanej kierownicy i podgrzewanych siedzeń, co naturalnie ma wpływ na spalanie. Tak jak w pierwszym filmie, na samym końcu pokażę pełne zestawienie warunków testu. Kolejny etap to wynik po całym baku. Dopiero wtedy będzie pełny obraz spalania w trybie komfort. Jeżeli interesują Cię realne testy i realne liczby, a nie katalog producenta, zostań na kanale. Zapraszam.